Piżamie.
Cześć.
Hejka. Cześć, cześć.
Cześć ze słonecznej e, Anglii. Kurczę, u nas teraz takie upały, nie?
Ja się trochę dzisiaj przy, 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 przypiekłam dzisiaj trochę, no.
Jak widać, no. Ja trochę u mnie trochę mniej, trochę na twarzy widać, ale, ale też się trochę opaliłam dzisiaj.
No, gorąco.
Cóż, nie narzekajmy, ładna pogoda i mają być jakieś upały chyba cały miesiąc, więc ten lepiej się przygotować, nastawić.
Mm, ciekawe, ciekawe.
No. Dobra, czyli co? Dzisiaj, dzisiaj e, będziemy rozmawiać o e, strachu, czy e, obawach, jakie mamy. I mm, w sumie może zaczniemy od pytania.
Mhm.
E, jak myślisz, w jakim stopniu strach, nie wiem, przed zmianami powstrzymuje ludzi e, w życiu przed tym, żeby podejmować decyzje, żeby tak naprawdę ruszyć do przodu, jeśli są w sytuacji, że wiesz, że, że nie są zadowoleni ze swojego życia?
Mhm.
Myślę, że ten strach ma duży wpływ?
Ale wiesz co, wiesz co, to ja powiem Ci, że akurat, e, bo e, dwa przykłady mam nawet takie te, tak, na, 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 na to i to wiesz co, i powiem Ci, że to nawet ja i moja koleżanka, wiesz, akurat e, e, mogę zacząć, i to, to nie jest to, że na przykład ona nie była zadowolona e, na przykład ze swojej sytuacji, ona była bardzo zadowolona i to jest też czasami problem, że jesteśmy w takiej comfort zone, wiesz, że jesteśmy w takim, takim, w takim, takim banieczce jest, że jest nam wygodnie, jest nam dobrze i, i w sumie nie jest idealnie i tak naprawdę, że chcielibyśmy czegoś więcej, ale na przykład, że jest nam tak wygodnie, że człowiek się boi na przykład podjąć decyzję, żeby wyjść z tej właśnie strefy wygody, nie?
Mhm. Mm, w strefie komfortu. Mhm.
I na przykład moja koleżanka akurat ostatnio, słuchaj, wiesz, sobie pracowała, ona jest w I T, pracuje, także nie, powiem Ci, że tak szczerze mówiąc, nie, nie, nie wiem do końca, jaki tam job title miała czy coś, ale no nieważne.
Mhm.
Ale słuchaj, dostała ofertę promocji.
Mm.
I wiesz, żeby, żeby na przykład być tam um, e, e, liderem takiego teamu, projekt, no coś tam w project management, ten, no ale nie, no, nie, nieważne, nie będę tam się wysilać, żeby wytłumaczyć, bo nie wytłumaczę, ale nie, no w każdym razie dostała ofertę, tak o, wiesz, ona nie zależało jej w ogóle na tym, więc nie była na to przygotowana.
Mhm.
I wiesz, do niej wyszli, że z propozycją, że chcielibyśmy ci dać możliwość, wiesz, awansu, nie?
No super.
I wyobraź sobie, że ona nie wiedziała, co, co zrobić, że ona na przykład gadałyśmy i ona na przykład się rozważała, czy ona wziąć tą ofertę, czy nie. Z tego powodu właśnie, że strach, to był strach, bo będzie więcej spotkań, będzie więcej obowiązków, będzie musiała na przykład robić jakieś prezentacje przed ludźmi, będzie na przykład, ona nie lubi public speaking też, to To, to, że będzie musiała na przykład przed wieloma ludźmi rozmawiać i tak dalej.
Tak.
I to był strach przed tym, że musi wyjść z tej wygodnej strefy w niewygodną strefę i po prostu ona nie wiedziała, co ma zrobić, nie?
Mhm.
I, i, i wiesz, i dużo na ten temat rozmawiałyśmy, ja mówię, słuchaj, no musisz wziąć tą pracę, tak? Nigdy nie na, no nigdy, wiesz, tak samo jak ja na przykład, tak? Ostatnio, wiesz, złożyłam wypowiedzenie. Też miałam super wygodną pracę, wiesz, i wiesz, nie zarabiam źle, zarabiam okej, um, ale na przykład, wiesz, pracuję, nie wiem, godzinę dziennie, może dwie godziny dziennie, a potem idę z psem na spacer na dwie godziny, nikt się mnie nie pyta, gdzie ja jestem, co ja robię i tak dalej, jest mi mega wygodnie, ale to jest taka, taki, taka bańka, że ja się niczego nowego nie uczę, niczego nowego się, wiesz, żadnych nowych wyzwań nie mam.
Mhm.
E, jakaś taka blokada w pewnym momencie, wiesz co chodzi, że no, nie, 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 nie rozwinę się w tym momencie, gdzie ja jestem i, i, i niczego, no nie pójdę do przodu, będę stała w miejscu cały czas.
Mm.
I w pewnym momencie musimy sobie podjąć decyzję, czy brać to ryzyko i na przykład wyjść z tego, z tej bańki i uczyć się czegoś nowego, wiesz, no zawsze jest tak, że na przykład jak wchodzimy w nową strefę, to jest niewygodnie, tak?
Mhm.
Coś, więc wiesz, trzeba na przykład tak jak moja koleżanka, że teraz więcej musi pracować, dużo więcej musi pracować, wiesz, dużo czasu na przykład przygotowywuje się na spotkania, um, e, musi się uczyć nowych rzeczy i tak dalej, ale to potrwa jakiś tam okres i potem znowu, wiesz, będzie ta comfort zone, bo się nauczymy tego wszystkiego i tak dalej, także to jest takie fale, nie? I potem, wiesz, jak znowu wejdziesz w tą comfort zone, to, to też musisz znowu podjąć decyzję, czy iść dalej, czy już jest mi wystarczająco dobrze i tak dalej, nie?
Mhm.
No ale to właśnie ten strach taki, wiesz, i też mi się wydaje, że trochę brak e, pewności siebie, wiesz, że brak wiary w swoje możliwości, że kurczę, wiem, że będzie wyżej, będzie trudniej i tak dalej, nie wiem, czy podołam, e, nie wiem, czy wiesz, czy, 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 czy się spiszę w tej roli i tak dalej i I to jest, i to nas hamuje przed tym rozwojem, nie?
Mm. Mm.
Także to nie zawsze właśnie, nie zawsze jest tak, że jesteśmy niezadowoleni z czegoś i boimy się zmienić, bo na przykład możemy być okej, że jest okej, w porządku, ale, ale to nie jest jeszcze szczyt na tym naszych możliwości.
Mm. Chociaż z tym powiem Ci, że tutaj jedna rzecz, jak słucham e, Ciebie, jak podajesz przykład tej koleżanki, to jedna rzecz, że tak powiem, mnie uderzyła, że tak, my boimy się tych zmian i nie spodziewała się, ale z drugiej strony, wiesz co, też powodem dla, czasami, dla którego ludzie nie chcą jednak brać e, innych tam pozycji, jest też, że na przykład, no właśnie, jeśli musi więcej pracować, to czy, bo nie wszystko jest o pieniądze, że tak powiem. Jeśli ktoś tylko...
Ale ona nie dostała pod pieniądze finansowego wynagrodzenia wyższego.
Nie dostała?
Nie, na razie nie. To będzie dopiero,
A to jaki to, <laughs> a to jaki to awans bez podwyżki?
to jest awans, no firma ma takie zasady, że oni tam raz w roku, wiesz, robią financial reviews i tak dalej, także to nie chodziło o finansowe te.
A, no to widzisz, no to powiedz mi, okej, to to ma sens, bo tak naprawdę to ludzie robią rzeczy, rzadko kto robi bez jakiegoś powodu, że tak powiem, więc w tym momencie z jej punktu widzenia to było tak, dają mi awans, ale tak naprawdę dają mi więcej pracy, ja muszę więcej, wiesz, więcej na przykład godzin, dokładnie, muszę się więcej uczyć, a w tym momencie, no na tą nagrodę, że tak powiem, czy na to finansowe, wiesz, wynagrodzenie, muszę teraz czekać, nie wiem, pół roku, czy rok, czy do następnej tej.
Tak, ale, ale ja ci powiem, że ja, wiesz co, ja wychodzę z założenia, że to jest inwestycja w siebie. To jest inwestycja w siebie. Okej, dziś na przykład tak samo jak ja teraz, wiesz, tak jak, nie wiem, powiedzmy, że um, nie wiem, zaczynasz nowy kurs czy cokolwiek, to, to nie dostaniesz wynagrodzenia za to od razu. Tak samo, nie wiem, jak pójdziesz na dietę, to nie jest tak, że do, do, wiesz, dzisiaj pójdę na dietę i jutro już będę chuda, wiesz o co chodzi, to trzeba na to zapracować. Także czasami to wynagrodzenie przychodzi z czasem, ale to jest inwestycja w ciebie, że jak wiesz na przykład, że wyjdziesz spoza tej, tej bańki wygody i tak dalej i dasz z siebie więcej, to to jest inwestycja, że to otworzy ci nowe możliwości i to może nie będzie dzisiaj, jutro czy za tydzień, ale za miesiąc, dwa czy trzy to, to ta, ta nagroda przyjdzie, czy to w postaci finansów, czy to w postaci, nie wiem, właśnie innej sylwetki, czy w postaci, no nie wiem, awansu, czy cokolwiek, wiesz o co chodzi, że w tym momencie nabiera doświadczenia, czy to ona, czy ja, nabierasz doświadczenia, uczysz się czegoś nowego i za dwa, trzy miesiące, nie wiem, może jakieś nowe drzwi się otworzą, wiesz, do, do, do czegoś innego, większego, piękniejszego.
Nie, ja się, ja się absolutnie z tym zgadzam i ja też, wiesz, ja też mam takie podejście. E, znaczy nie to, że zawsze takie miałam, bo nie miałam, wiesz, e, <laughs> pracowałam w innej pracy ileś tam lat i tak naprawdę byłam zadowolona, jak robiłam to, co, co wiedziałam, co robiłam i, i, i wiesz, każda nowa rzecz rzeczywiście mnie stresowała. No dopóki przestała być nowa, dopóki ją zrobiłaś parę razy, już, już przestała być nowa.
Mhm.
E, tutaj o to mi chodziło, że, że na przykład jeśli nie każdy, wiesz, myślałam, że dostała na przykład, wiesz, więcej kasy za to i nie każdy, i wiesz, to jest czas, tu masz na jednej szali, powiedzmy, że masz czas, na drugiej szali masz pieniądze i nie każdy, że tak powiem, jeśli na przykład jest zadowolona, ale to by ją, że to więcej pieniędzy by ją kosztowało, że na przykład, nie wiem, by musiała poświęcić czas z rodziną. Wiesz, wszystko ma jakby cenę i czasami, że tak powiem, to, to nie chodzi, to, sub, znaczy o, jeśli chodzi o sam, żeby się rozwój, uczyć nowych rzeczy i tak dalej, ja uważam, że tak, że to jest, wiesz, że z tego punktu widzenia oczywiście, że wiesz, to jest szansa i, i możliwość i dokładnie nie wiadomo, co z tego w przyszłości wyjdzie, nawet jak nie w tej pracy możesz zmienić i tak dalej, ale jeśli na przykład, wiesz, z punktu widzenia na przykład, jeśli patrzymy na pieniądze i czas, że na przykład e, to by ją dużo, na przykład, nie wiem, nie znam jej sytuacji rodzinnej, ale na przykład powiedzmy, żeby była samotną matką wychowującą tą, więc by nie miała czasu na przykład na spędzanie czasu, który jest dla niej cenniejszy niż ten.
Mhm. Mhm. Mhm.
To wtedy wiesz, no to wtedy są jakby rzeczy do rozważania, czy naprawdę w tym na przykład momencie ży- życia, czy jesteś gotowa na to, żeby, wiesz, jednak zainwestować, czy tam w karierę, poświęcić ten czas, na przykład dla więcej kasy, czy, czy coś takiego, także
Mhm. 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 Nie, a czy to tak, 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 nie, to akurat tak, to, to, to oczywiście, że to ma na pewno wpływ.
to to był mój punkt, ale generalnie rzeczywiście, wiesz, jeśli okoliczności takie przychodzą, żeby się, żeby rozwijać, ja myślę, że właśnie ludzie, bardzo dużo ludzi nie korzysta, że, że szanse, okoliczności cały czas są, ale bardzo dużo ludzi, a wiesz, ja lepiej zostanę przy tym, co znam, tutaj, wiesz, na, w tej strefie komfortu właśnie, bo to jest wygodne, wiem, wiem co i jak, tu jest bezpiecznie, a wiesz, a pójdę, a co jak się nie uda, a to stracę może tą pozycję, jaką miałam i w ogóle, i, i bardzo dużo ludzi po prostu, wiesz, nawet nie próbuje, nawet po prostu nie, nie próbuje.
Mhm. Nie, ale właśnie wiesz, to, mhm. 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 Ale właśnie to, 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 to jest właśnie, y, właśnie tak jak na początku, tak jak mówiłaś, że na przykład ludzie są niezadowoleni ze swojej obecnej sytuacji, prawda? I y, właśnie to, to jest właśnie też to wynagrodzenie, że oni e, na przykład, nie wiem, powiedzmy tak jak na przykład, um, to powie, głupi, no znowu przykład wa- nadwagi na przykład, nie? I na przykład ktoś jest niezadowolony z tego, że ma nadwagę w tym momencie, tak? I zamiast się zdecydować, żeby włożyć, wiesz, zacząć pracować w tym kierunku, żeby, żeby schudnąć, to ktoś może się z-, zniechęcić właśnie przez to, że to nie jest tak, że ja dzisiaj zdecyduję iść na dietę, a jutro już będę szczupła. Ja wiem, że to mi będzie trwa, nie wiem, trzy miesiące, sześć miesięcy, rok i, i że to potrwa, tak? I na przykład wiadomo, że ktoś ma większą, im większą nadwagę, tym dłużej ten, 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 ten czas się wydłuża.
Mm.
I to jest taki problem, że my w tym momencie, a to kiedyś właśnie słuchałam o tym podcastu też, tak, to się nazywa, nie wiem jak to po, po, po polsku wytłum-, tak instant gratification, gratification, takie natychmiastowe wynagrodzenie, że w tym momencie żyjemy w takim świecie, że tak, klikniesz, masz zakupy zrobione i te zakupy jutro do ciebie przyjadą.
Tak, tak.
Nie wiem, tutaj czy jedzenie na wynos, wiesz, te, te wszystkie aplikacje, że nie wiem, że, że, że na przykład, nie wiem, telefon, wiesz, wszystko się tak natychmiast dzieje, wiesz o co chodzi?
Mhm.
I my oczekujemy wynagrodzenia te, natychmiast, że to, że no, ja dzisiaj postanawiam iść na dietę i jutro oczekuję, że już będę chudy, nie?
Tak, tak. Mhm.
Um, I po prostu właśnie to, że to wyjście spoza tej strefy komfortu, niestety potrzeba czasu na to, nie?
Tak, tak. Wymaga pracy, wymaga czasu.
Cokolwiek by to nie było, to tak. I, i to właśnie to jest ten strach przed tym, że między punktem A i punktem B jest duża przerwa i to jest taka czarna dziura, że nie wiemy, co w tej czarnej dziurze będzie i czego się spodziewać, e, e, wiesz, e, co, co nas tam spotka i tak dalej, że tu będzie ciężka praca i my się tej ciężkiej pracy chyba e, też często boimy, wiesz, że, że tego wysiłku.
Tak. Tak, i myślę, że też jest taki element, że czasami w mediach, e, wiesz, ludzie prezentują, te, wiesz, to jest mnóstwo reklam o tym, jak ktoś zarobił, e, wiesz, e, w ciągu trzech miesięcy milion, e, czy tam, nie wiem, czy tam tysiące, może, może nie milion, ale tam, wiesz, jakieś tam tysiące i tak dalej, w ciągu krótkiego okresu czasu.
Mhm. Mhm.
I to się nam, wiesz, te reklamy, co chwila, bo oglądasz sobie coś na YouTubie, włączają się te reklamy, nie? O, ja ci pokażę, jak to szybko zrobić to, siam, to, tamto i będziesz zarabiał tyle i tyle w ciągu dwóch, trzech miesięcy.
Mhm.
I, i to się koduje, w, wiesz, w mózgu człowieka i sobie myśli, okej, to jak ja to, wiesz, kliknę na tą tą, wezmę, zrobię to, co on mi tam gada i ja w ciągu dwóch, trzech miesięcy będę taki bogaty. No i później on to zaczyna robić i się okazuje, że, e, że wcale w ciągu dwóch czy trzech miesięcy nie zarabia tych tysięcy, które, wiesz, ktoś tam i nagle, wiesz, nagle wielkie zdziwienie, ale też zniechęcenie i w ogóle, że o co chodzi, nie?
Mhm.
Że przecież powiedzieli, jak to, jak, wiesz, że tym sposobem ja szybko, właśnie o to chodzi, że wiesz, szybko zarobię, a to tak nie działa. Oczywiście, wiesz, reklamy są, że starają się, oczywiście nie uwzględniają, że to, że te osoby już, wiesz, że te osoby mają na przykład jakieś, wiesz, mają jakieś doświadczenie, mają jakieś kwalifikacje, e, wiesz, znalazły sposób, jak to zrobić i w ogóle tak, jest mnóstwo jakichś innych elementów e, i, i, i żeby do tego dojść, tak naprawdę pewnie im to zajęło dużo dłużej, o którym, o czym zapomnieli na przykład wspomnieć.
Mhm. Tak, no bo my, my oczekujemy tego natychmiast. Mhm. Mhm. Pieniądze zainwestować, tak. Mhm. Mhm.
I dokładnie, to wymaga też na, nawet, jeśli było to by możliwe, to jednak to wymaga jakby zaangażowania i tej pracy i, i wszystkiego, a ponieważ jest wrażenie, że to jest wszystko tak łatwo i, i wiesz, szybko, to nagle ludzie się, wiesz, tak, tak.
Tak, no bo właśnie my oczekujemy tego natychmiastowego wynagrodzenia.
I ludzie, wiesz, się zniechęcają bardzo szybko i później w ogóle właśnie, wiesz, no zaczynają próbować, myślą, że, że to powinno być szybko, łatwo i, i, i ten, i to się tak nie dzieje, no i wtedy, wiesz, ach, zrezygnuję, nie, po, po co w ogóle e, właśnie nawet, wiesz, próbować czy coś i wracają do, do, do tego, co znają i tak dalej, spróbowali, nie udało się i, i, i wiesz, i później następnym razem, jak chcą coś próbować nowego, no to dobra, może spróbują, może nie, jeśli spróbują parę razy i w kółko to samo się powtarza, no to później to już w ogóle nie.
Mhm. Mhm. Tak. Mhm.
I, i sobie pomyślą, wiesz, a ja lepiej nic nie będę próbował, bo i tak się nic, do niczego, wiesz, nic mi się nie udaje na przykład.
Mhm.
I właśnie no, tym sposobem też się budzi strach przed, przed próbowaniem nowych rzeczy, a tak naprawdę, żeby coś osiągnąć, to
Mhm. Mhm. Tak, na pewno porażki, nasze poprzednie porażki na pewno wpływają na to, że się boimy znowu podejmować ryzyka na przykład, czy, czy wchodzić w jakieś nieznane terytorium. Mhm.
mm. Um, także no i mm.
Także nasze poprzednie przy, mhm.
No właśnie, tutaj tak, e, że mówiły przed tym, że pewność siebie też, też ma bardzo dużą rolę, że cokolwiek nowego się próbuje, to jednak wymagana jest ta pewność siebie i też odwaga, żeby spróbować, bo jeśli, e, wiesz, pewność siebie, ja kiedyś myślałam, że to jest jakaś wrodzona cecha, szczerze powiedziawszy, teraz już wiem, że to jest cecha wyuczona, że czym, czym więcej robisz pewnych rzeczy, to się bardziej, wiesz, pewna siebie robisz i to tak naprawdę ze wszystkim może być bardzo pewna siebie, bo wiesz, no jesteś pewna siebie na przykład jak kierujesz samochodem, bo już to zrobiłaś tysiąc razy, że po prostu wsiadasz i nawet o tym nie myślisz, ale jak pierwszy raz pewnie miałaś wsiąść za, za kółko, no to taka pewna siebie nie byłaś, nie wiedziałaś, jak to robić i w ogóle.
Mhm. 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 Praktyka. Mhm. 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 Mhm.
I tak jest ze wszystkim. Ale właśnie odwaga to jest, to jest innym, wiesz, to jest, to jest kolejny element, który, e, e, którego też można, że tak powiem, wiesz, wytrenować się w nim i po prostu zacząć e, robić e, go, bo tak naprawdę to powstrzymuje nas, o kurczę, mój telefon dzwoni, e, właśnie ten strach nas powstrzymuje, no, a przeciwieństwem strachu jest właśnie ta odwaga i, i jest taka, jak to dwadzieścia sekund, dwadzieścia sekund zasada, że jak właśnie wiesz, czegoś się boisz, to żeby po prostu zamiast myśleć o tym, to w ciągu tych pierwszych dwudziestu sekund to zrobić, bo w momencie, kiedy ty zaczniesz to robić, to już, to, to już zaczniesz robić, bo ten strach znika, bo oczywiście strach to jest, wiesz, to jest nasze wyobrażenie.
Mhm. Zrobić. Mhm. Mhm. Ostatnio powiem ci takie.
My, my się nie boimy samej rzeczy, my się boimy tego, o czym sobie myślimy, że to, e, wiesz, jak to będzie wyglądało, nie?
Mhm. Mhm. Wiesz co, ostatnio tak. Ostatnio właśnie widziałam takie fajne wideo na, e, nie wiem, czy na, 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 na Facebooku, e, wiesz, mała dziewczynka skakała, wiesz, do wody e, z, z któregoś tam piętra, wiesz, na, wiesz, jak na basenach masz te, te, te różne stacje tam wysoko, nie? I, I tata z nią stał i właśnie mówi, żeby wskoczyła, ona mówi, że się boi, a on mówi, jak długo twój strach trwa? Ona mówi, jedną sekundę. To przez tą jedną sekundę, żeby ten krok, wiesz, tylko e, e, zrobić ten krok z tej, tej trampoliny, czy, czy żeby wskoczyć do wody, że ten strach trwa tylko jedną sekundę, jak już jesteś, to już wiesz, to już się nie boisz, bo już lecisz wtedy, nie?
Zrobić. Tak, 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 tak,
Także żeby to właśnie podjąć tą decyzję, że okej, boję się, ale zrobię to tak czy siak.
tak, tak. Także no, tak, także to myślę, że odwaga właśnie jest e, bardzo ważna, ale e, i po prostu trzeba zrobić tej, zrobić tą rzecz, której się boisz, ten strach jakby zniknie, bo, bo tak jak mówię, my się nie boimy samego e, tego, co, co e, będzie, tylko ta myśl o tym, to nas jakby, że tak przeraża, to wyobrażenie, e, wiesz, jak to może być, jak to się może zdarzyć, a w momencie, kiedy zaczniesz to robić, to po prostu, wiesz, ten strach znika i, i po prostu robisz tą rzecz.
Mhm. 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 Mhm.
I nawet jeśli nie wyjdzie tak, jak chciałaś, to w sumie już, już wiesz, już masz to doświadczenie, już wiesz, co możesz zrobić inaczej, co możesz zrobić lepiej i po prostu następnym razem i na pewno lepiej to wyjdzie.
Mhm. Mhm.
Mhm.
No ale to też ci pokazuje, że właśnie, że możesz, że potrafisz, że jest to możliwe. A jeśli w ogóle nie zrobisz tego, no to nie będziesz wiedziała. Nie będziesz mądrzejsza, bo po prostu tego nie zrobisz.
No tak, no bo nie będziesz, no tak, bo no, no właśnie i właśnie o to chodzi czasami, że e, to podejmowanie decyzji, em, e, kie, kie, Boże, kie, to już to było tak dawno temu, kiedyś słuchałam właśnie, że te, to podejmowanie decyzji, em, że powiedzmy, nie wiem, po, po, że musisz skręcić w lewo i w prawo, wiesz, masz do wyboru i musisz podjąć decyzję, w którą stronę chcesz iść. I czasami ta nieumiejętność podejmowania decyzji, wiesz, no, no stopuje nas właśnie przed tym, no, przed tym rozwojem, czy pójściem dalej, tak, bo wiesz, jakby jak stoisz w miejscu i czeka, czekając, wiesz, podejmując decyzję i myślę, myśląc, to tracić ten czas, tak, a jak pójdziesz w lewo, nieważne, czy to jest dobry wybór, czy niedobry wybór, ale pójdziesz w lewo, to wtedy się dowiesz, czy podjąłeś dobrą decyzję, czy nie.
Tak.
Jak się okaże, że to nie jest ta droga, gdzie miałeś iść, no to zawrócisz i pójdziesz w drugą stronę, ale przynajmniej w tym momencie już wiesz, w którą stronę miałeś, rozumiesz, o co chodzi, że a jak będziesz stać w miejscu, to, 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 to nie dostaniesz objawienia nie wiadomo skąd.
Tak.
<laughs>
Dokładnie. Ja, ja też, wiesz co, ja, ja też zawsze byłam osobą, która się bała podejmować decyzji, bo się bałam, że podejmę tą złą.
Mhm.
A później e, jakby się dowiedziałam, czytając te różne moje mądre książki, że tak naprawdę nie ma czegoś takiego jak dobra albo zła decyzja. Jest po prostu decyzja.
Mhm.
A, że tak powiem, czas pokaże, czy to, wiesz, czy to była, że tak powiem, czy wyszło ci na dobre, czy nie, ale nawet jakby się okazało, że, że, że wiesz, że nie wyszło tak, jak chciałaś, to i tak ty się czegoś z tego nauczyłaś, więc to i tak nie była zła decyzja, bo coś z niej dobrego wyszło.
Mhm. Wiesz, no oczywiście, że tak. Mhm. Mhm. Mhm.
Um, także właśnie wiesz, ja od tego się nauczyłam, że nie, że, że nie ma dobrej czy złej decyzji, jest po prostu decyzja. Um, ale tak samo, co ja chciałam coś powiedzieć jeszcze i właśnie mi wyleciało z głowy, um, że niepodejmowanie decyzji jest też decyzją, że jakby jak wiesz, jak nie możesz się zdecydować na nic, to myślisz, okej, okay, e, zostawię to, że tak powiem, losowi na przykład, zobaczę, e, zobaczę jak wyjdzie, że tak powiem, ja nie podejmę, ale wiesz, zostawię i ten, ale to, to, to jest w ogóle chyba najgorszy scenariusz, że, że jakby zostawiasz to losowi, bo jakby oddajesz wtedy całą swoją e, tą wewnętrzną, nie wiem, siłę, jakby zewn- nie wiem, innym ludziom albo jakiś, wiesz, jakimś zdarzeniom zewnętrznym.
Mhm. Ale to wiesz co, mhm.
To już wtedy w ogóle jakby ty nie masz wpływu na to.
Właśnie to wy- mhm.
Jeśli podejmujesz decyzję, nieważne, czy wiesz, czy ona będzie dobra, czy zła, po prostu podejmij jakąkolwiek decyzję, czas pokaże, a jeśli nic nie robisz, to coś się i tak wydarzy, bo nic nie stoi w miejscu cały czas.
Ale, mhm.
Cały czas się, wiesz, zmienia.
Mhm.
Tylko że wtedy ty oddajesz jakby tą, tą całą swoją właśnie siłę,
Mhm. Ale wiesz co, właśnie tak. Ludzie, wiesz co, którzy są mhm.
wiesz, innym osobom albo, albo zewnętrznym, wiesz, sytuacjom.
Ale to właśnie, wiesz co, bardzo dużo ludzi, którzy są na przykład w nieszczęśliwych związkach, ale nie mają odwagi ich zakończyć, tkwią cały czas na przykład w tych związkach, myśląc, że ta druga osoba podejmie decyzję.
Tak, tak, tak.
I na przykład czekają, a ta druga osoba z kolei czeka i wiesz, i tak ludzie tkwią w nieszczęśliwych związkach latami, bo każdy się boi podjąć decyzję, żeby zakończyć ten związek, mimo że to by było dobre dla wszystkich, ale on czeka, żeby ona podjęła decyzję, a on, ona czeka, żeby on podjął decyzję i tak, wiesz, i tkwią, wiesz, unieszczęśliwiając siebie nawzajem.
Tak. Mm. Właśnie taką największą jakby, nie wiem, siłą człowieka jest właśnie zdolność, te, znaczy mm, możliwość wyboru, że my mamy ten wybór, tylko my właśnie bardzo często jakby oddajemy
Mm. Mhm.
to i pozwalamy, żeby inne osoby decydowały na przykład o nas, czy tam o naszym życiu, bo my myślimy, że wiesz, że, że jesteśmy bezsilni, że, że bo nie wiem, bo właśnie boi się podjąć decyzję, bo będzie zła, a nie zła.
Mhm.
A tak naprawdę nasza największa właśnie siła jest w tym, że my mamy tą możliwość wyboru i możemy zdecydować, wiesz, czy chcemy to, czy, czy jesteśmy z tego zadowoleni, czy nie i, i jak to zrobić. I to jest najgorsze właśnie, naj, najgorsze jest oddawanie um, tej, tego wyboru komuś innemu, myśląc, że my nie jesteśmy w stanie, wiesz, jakby tego sami podjąć decyzji, czy zrobić.
Mhm. Mhm. No.
Mm. Także, no. Także ciekawy, ciekawy temat e, strachu. Ja myślę, że, że właśnie strach, e, tak, bardzo, bardzo, większość społeczeństwa myślę, że żyje w strachu e, i ponieważ jest tyle odmian tych, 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 wiesz, strach przed sukcesem, strach przed porażką, strach przed podejmowaniem decyzji, um, nie wiem, strach właśnie, wiesz, przed odejściem ze związku, <laughs> strach przed zostaniem w związku w ogóle, wiesz, strach przed byciem samym, nie wiem, przed, no jest, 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 wiesz, mnóstwo, mnóstwo, ale myślę, że jest właśnie, jak ktoś się nauczy jakby opanować ten strach, czy jakby się go pozbyć, uwolnić, ja myślę, że to bardzo, bardzo zmienia jakby, wiesz, no człowieka i jego życie.
Mhm. Mhm. Mhm.
Jeśli uda mu się, wiesz, zrozumieć, w sumie pierwsze to właśnie zrozumieć, że tak naprawdę strach nie musi nas kontrolować, że to też jest nasz wybór, że dajemy jakby, wiesz, siłę temu strachowi.
No pewnie, że tak. No pewnie, że tak.
Bo tak jak mówię, to jest, to my się nie boimy tych rzeczy, tylko my się boimy tego, co sobie o tym myślimy, co sobie wyobrażamy, scenariusze. Te rzeczy się nie stały. My sobie wyobrażamy jakby przyszłość i się tego boimy. Czegoś, co nie istnieje tak naprawdę. Więc mówię, jak się, jak się zrozumie pewne rzeczy, właśnie czym ten tak strach, czy czym tak naprawdę jest, e, że to jest nasze wyobrażenie o jakichś rzeczach, a, a tak naprawdę, nie wiem, kto to powiedział, chyba Mark Twain, czy, czy że wiesz, że e, wyobrażał sobie tam, nie wiem, e, tysiące jakichś okropnych rzeczy, które się zdarzą i praktycznie żadna z nich się nie zdarzyła. E, I tak naprawdę chyba statystyki pokazują, że tylko pięć, około pięć procent rzeczy, których tak naprawdę się boimy, one w rzeczywistości się stają. pięć procent ze stu, to, to jest praktycznie nic, a, a człowiek się boi codziennie czegoś.
Mhm.
E, I wiesz, ten strach powstrzymuje ludzi właśnie przed, nie wiem, przed takim życiem, jaki by, by chcieli mieć, no nie?
No, no, no żeby nie, do, nie, nie, nie osiągamy naszego pełnego potencjału jakiegoś takich naszych, wiesz, możliwości przez to, że się boimy, co, co, co na przykład inni o nas pomyślą, wiesz, co rodzina pomyśli, wiesz, czy przyjaciele.
Tak, przez strach. Mm, tak, dokładnie. O, to jest bardzo duży, tak.
Mhm.
Mm, strach przed tym właśnie, co, że wiesz, że inni ci będą osądzać i co o tobie myślą, a tak naprawdę to wiesz, to jak to ma znaczenie, co kto o tobie myśli.
Mhm. Mhm. Mhm.
Najważniejsze ma znaczenie, co ty o sobie sama myślisz i jaką masz o sobie opinię.
Osoby, tak. Mhm.
Dobra, czas się nam kończy, także będziemy kończyć naszą dzisiejszą sesję.
No.
No, do zobaczenia za tydzień.
Tak. To, <laughs> zawsze mówimy za tydzień, a tam zawsze nam coś wypada, no ale zobaczymy za następnym razem.
<laughs> No, trzymaj się. No, do następnego razu. No, pa, pa.
No buźka, papa.
Pa.